Cześć Boże! Witamy serdecznie w kolejnym odcinku rekolekcyjnym. Nie wiem, czy zastanawialiście się kiedyś nad tym, czy Pan Bóg ma oczy. Będziemy mówić o tym, że Bóg widzi, że Bóg wiele widzi. Można nawet powiedzieć, że Bóg widzi wszystko. Ponieważ w tej historii biblijnej, którą ciągle omawiamy, do której się odnosimy, Abrahama i Izaaka. Dzisiaj dochodzimy do bardzo ważnego momentu, w którym Abraham mówi do swojego Syna Izaaka, że Bóg przewidzi, upatrzy sobie ofiarę, ponieważ Izaak zadał swojemu ojcu bardzo mądre pytanie: Ojcze, idziemy złożyć ofiarę, ale gdzie ona jest? Gdzie jest to jagnię na co opalenie? I wtedy właśnie Abraham odpowiada, że Bóg przewidzi, a więc Pan Bóg można powiedzieć, ma oczy. Widzi, przewiduje pewne sytuacje, wie, co dla nas może przygotować. Bóg wie i widzi więcej od człowieka. Kiedy Izaak jest już ułożony na drwach jako ofiara, nagle Bóg powstrzymuje rękę Abrahama i wskazuje tą jedną konkretną ofiarę. Baranka, który jest w zaroślach. I wtedy wypełnia się to, co powiedział też Abraham, że Bóg przewidzi, czyli sam sobie wybierze ofiarę. Ta historia jest ostatecznie historią pełną nadziei. Może początkowo wydawało się, że ona jest dramatyczna, że Bóg rzeczywiście jest przedstawiony w niej jako ktoś, kto wymaga od człowieka czegoś ponad jego siły. Ale. Ten fragment, który jest źródłem i inspiracją tego naszego dzisiejszego odcinka, pokazuje, że Bóg jest przede wszystkim Bogiem nadziei, Bogiem, który nie zostawia nas samych, ale daje konkretne rozwiązania, ponieważ widzi nasze serca i widzi w całości nasze życie. Jest Bogiem, który działa w dość paradoksalny sposób, bo zaprasza do wspólnego wyzwania ojca i syna w bardzo niecodzienny sposób, kiedy mówi Abrahamowi o potrzebie złożenia ofiary z syna i zaprasza ich do wędrówki. Tej wędrówki, która jest próbą, która trwała w ciszy, wędrówki, która także wiązała się z niesieniem konkretnego balastu. Aż dotarliśmy do tego miejsca, że Bóg przewidzi ofiarę. W dzisiejszym odcinku rekolekcyjnym będziemy starali się Wam coś więcej o tym powiedzieć. Dlatego zapraszamy Was do... do uważnego śledzenia tego, co się wydarzy i co wydarzyło się już tysiące lat temu w historii Abrahama i Izaaka. Zapraszamy. Z Księgi Rodzaju Izaak odezwał się do swego ojca Abrahama: Ojcze mój, a gdy ten rzekł, Oto jestem, mój synu, zapytał. Oto ogień i drwa, a gdzież jest jagnie na całopalenie? Abraham odpowiedział: Bóg upatrzy sobie jagnie na całopalenie, synu mój. I szli obydwaj dalej. A gdy przyszli na to miejsce, które Bóg wskazał, Abraham zbudował tam ołtarz, ułożył na nim drwa, i związawszy syna swego Izaaka, położył go na tych drwach na ołtarzu. Potem Abraham sięgnął ręką po nóż, aby zabić swego syna. Ale wtedy Anioł Pański zawołał na niego z nieba i rzekł: Abrahamie, Abrahamie! A on rzekł: Oto jestem. Anioł powiedział mu: Nie podnoś ręki na chłopca i nie czyń mu nic złego. Teraz poznałem, że boisz się Boga. Bo nie odmówiłeś mi nawet Twego jedynego syna. Abraham, obejrzawszy się poza siebie, spostrzegł barana uwikłanego rogami w zaroślach. Poszedł więc, wziął barana i złożył w ofierze całopalnej zamiast swego syna. I dał Abraham miejscu temu nazwę: Pan widzi. Stąd to mówi się dzisiaj: Na wzgórzu Pan się ukazuje. Stojąc tu, na Placu Dominikańskim, pomiędzy plebanią a Kościołem, jeżeli chciałbym zobaczyć, jak wygląda cieszyn, to go nie zobaczę, nie zobaczę panoramy miasta. Żeby móc zobaczyć cieszyn z góry, musiałbym udać się na wieżę naszego kościoła. Aby móc cokolwiek zobaczyć i powiedzieć o cieszynie. Tak samo jest z historią Abrahama i z naszym życiem. Jeżeli chcielibyśmy historię Abrahama i Izaaka opowiedzieć tylko na podstawie historii, a dokładnie jej fragmentu, to znaczy, że Bóg daje polecenie iść złóż swojego syna w ofierze, to tak naprawdę na podstawie tylko tego jednego fragmentu nie jesteśmy w stanie nic powiedzieć o tej historii. Bo to jest tylko wyrywek całości. Tak samo na podstawie jednego zdarzenia z mojego życia... Trudno jest mi opisać całe moje życie. Ja mogę tylko powiedzieć coś o tym jednym konkretnym fragmencie. Dlatego też, jeżeli chcę zobaczyć miasto, muszę zobaczyć je w całości z góry, aby móc coś o nim opowiedzieć. Tak samo na historię Abrahama i Izaka. Trzeba spoglądać w całości, jak i w całości trzeba spoglądać na nasze życie. Dlatego przenieśmy się do księdza Damiana, który jest na górze. Znajduje się właśnie w takim ciekawym miejscu, w którym w sumie wszystko widać zupełnie z innej perspektywy. I myślę, że to jest bardzo ważne, że kiedy my idziemy przez życie swoimi ścieżkami, już takimi można powiedzieć, wydeptanymi ścieżkami, to widzimy wszystko tak jakby z jednej perspektywy, z naszej perspektywy. Ale kiedy zmieniamy miejsce, szczególnie kiedy wychodzimy w miejsce, w którym nie byliśmy wcześniej, albo w miejsce wysoko położone. To wszystko wydaje się być tak, jakby inne. W historii Abrahama i Izaaka też jest taki moment, kiedy oni znajdują się już na górze i kiedy Abraham musi złożyć w ofierze swojego syna Izaaka. Ale wtedy Pan Bóg ocala Izaaka i daje rozwiązanie, daje konkretne rozwiązanie w postaci tego baranka uwikłanego w zaroślach, i to ten baranek, Został złożony ofierze zamiast Izaaka. Abraham nadał temu miejscu nazwę Bóg Widzi. Dlaczego? Dlatego, że Pan Bóg widział tę historię, widział sytuację Abrahama i Izaaka tak jakby w całości. I ta współpraca, to zaufanie, posłuszeństwo Abrahama, które okazał Panu Bogu, sprawiło, że Pan Bóg dał rozwiązanie. Wszystko to, co działo się wcześniej, nabrało w tym momencie bardzo głębokiego sensu, ponieważ Abraham zobaczył historię swojego życia, historię też tej trudnej sytuacji, właśnie z innej, szerszej perspektywy. Abraham, obejrzawszy się poza siebie, spostrzegł barana uwikłanego rogami w zaroślach. Poszedł więc, wziął barana i złożył w ofierze całopalnej zamiast swego syna. I dał Abraham miejscu temu nazwę: Pan Widzi. Stąd to mówi się dzisiaj: Na wzgórzu Pan się ukazuje. Bóg mnie nie kocha, Bóg nie istnieje. Znasz te stwierdzenia? Bo wydaje mi się, że tak. Najczęściej używamy ich wtedy, kiedy w naszym życiu dokonuje się jakaś konkretna tragedia, dotyka nas konkretne cierpienie. Ulegam wypadkowi, niszczę moja własność, na przykład tracę dom na skutek pożaru, na skutek powodzi, ktoś mnie okrada, ulegam wypadkowi, bo na przykład prowadziłem samochód. I tak dalej, i tak dalej. Zazwyczaj wtedy mówimy, że Boga nie ma, że Bóg nas nie kocha albo w ogóle się nami nie interesuje. Ale to jest błąd, bo patrzymy na Boga z perspektywy tego i jednego wydarzenia. A próbowałeś, bądź próbowałaś kiedyś zobaczyć na swoje życie szerzej i zobaczyć, czy aby na pewno Boga w Twoim życiu nie było, czy nie ma w Twoim życiu dobra, które Bóg sprawia. Czasami w naszym życiu jest tak, że my jesteśmy zamknięci, jak w tym momencie okno w tym pokoju. Jesteśmy zamknięci. Nie chcemy zobaczyć dalej, wyżej, szerzej. Dopiero, kiedy zobaczymy na nasze życie, w całości, możemy powiedzieć, czy Bóg w tym życiu jest, i czy dokonuje dobro. Bo jestem przekonany, że tak, że tego dobra w Twoim życiu jest bardzo wiele, zdziałanego przez Boga. Tylko może jeszcze w tym momencie go nie widzisz. Dlatego najwyższa pora, aby otworzyć okno w swoim życiu. Otworzyć i wyjrzeć, co jest na zewnątrz. Dopiero kiedy zobaczymy, co jest na zewnątrz, jak nasze życie wygląda w całości, kiedy zobaczymy szerzej, możemy tak naprawdę coś o Bogu powiedzieć. Dlatego chcę Ci dać jeden konkretny przykład. Jan Mela, może kojarzysz? Chłopak, który uległ wypadkowi, bo w czasie burzy schował się do transformatora, w który uderzył piorun, doznał porażenia. Według lekarzy nie powinien przeżyć tego wypadku. A jednak, i największą tragedią, jaka się wtedy dokonała, to stracił część ręki i część nogi. Tak, to jest tragedia, ale przeżył. Czekały go liczne operacje, żmudna rehabilitacja. W końcu poznał Marka Kamińskiego, polskiego polarnika, z którym ten niepełnosprawny chłopak zdobył dwa bieguny. A tobie chociaż udało się wyjść na szczyt Czantorii albo Pilska? Mając dwie zdrowe nogi i dwie zdrowe ręce? On z niepełnosprawnością zdobył dwa bieguny, ale to nie wszystko. Kiedy zobaczył, że ten wypadek ma sens, zaczął inaczej spoglądać na swoje życie. Dziś prowadzi fundację i pomaga osobom niepełnosprawnym przekraczać granice. Na przykład zdobył z nimi szczyt Kilimandżaro. Dla niektórych osób z niepełnosprawnością to byłaby zbyt Niebezpieczna wyprawa. Dlatego wybrał się z nimi na szczyt jednego z kopców w Krakowie. Ale to nie wszystko. Ta fundacja robi wiele więcej. Ale tego by nie było, gdyby Jan Mela nie zobaczył w całości na swoje życie. Gdyby skupił się tylko i wyłącznie na dramacie związanym z wypadkiem. Ale zobaczył więcej. Dlatego zachęcam Cię: zobacz więcej w Twoim życiu, bo na pewno Bóg tam jest. Tylko może jeszcze Twoje okno jest zamknięte? Mamy nadzieję, że ten odcinek rekolekcyjny pozwoli Ci zobaczyć więcej, spojrzeć na swoje życie z Bożej perspektywy. Historia Abrahama i Izaaka pokazuje, że wiara jest przygodą. Uczy nas, że w naszym życiu nieraz potrzebne są próby, wyzwania, wspinanie się, czasem w ciemności, do celu, ale z Bogiem, aby ostatecznie spojrzeć na swoje życie niejako oczami Pana Boga. Pamiętaj, że Bóg przewidzi. Nie ma dla nas sytuacji bez wyjścia. Bóg wskaże drogę. Bo jest Bogiem, który przynosi nadzieję, bo jest nadzieją. koniec? Nie, jeszcze nie tym razem. Chcesz wiedzieć dlaczego powiedzieliśmy, że ta historia jest historią o Jezusie? To śledź nas za tydzień, a udzielimy ci odpowiedzi.